Jedziemy na wystawki, a tu taki piękny, wielki księżyc. Nie wiem, jak to widać przez szybę. Ładnie. Znaleziska <clears throat> od dzisiaj. Stary telefon. Tu jakaś sprężarka. Chyba do stomatologii, nie wiem. Grundik klawiatura. Grundik monitor. Obraz. To mamy kolumny. W takim stanie. Tam kawałek tableta. I tu możemy zobaczyć stare radio Narew. I ogólnie to chyba wszystko. Sprężarka ciekawa. I ten węż się podłącza do ją. Chyba coś do stomatologii. No dobra. Dzisiejsze wystawki. Słabo ja to widzę dzisiaj. Nie wiem, może jeszcze rano przy, przyjadę roz. Znalazłem takie stare lustro. Zakurzone jak cholera. Ale z takimi miedzianymi wstawkami. Vintage. No i ogólnie bardzo mi się podobają dwa kartony takich kinkietów. Skórzane paski, drewno. O kurde, nawet żarówka jest. I to taki chyba z dziesięć sztuk w korytarzu zamontować. Piękne, piękne. Zabytkowe. Vintage.